Get over here!
Witajcie, z tej strony Scorpion. Idziemy do doktorka. Witaj, śmieciu.
Ah, Memory Hunter. Right on time.
No to będzie walka. Ładnie mu zajebałaś. Kto to? Fuj, jaki brzydki.
Sebastian!
Sebastian? Fight. To za gnoje, no. Odzyskaliśmy energię i ją straciliśmy. Przeciążenie. Ha. Super. Jednego debila mniej. Ej, nieładnie mi przerywać combo. Mówiłem coś. Jest, wykończenie. Ha, ha, ha. A my mamy zero energii. Dostał robot. Kurde. I dead. Czyli tego robota u góry musimy się pozbyć najpierw. No i oberwałem. Znowu. Dobra. Jest jeszcze? Jest. Ha.
Unikamy strzałów.
You're done for, little lady.
No, pokaż się, robociku. Jest! Mamy go z głowy.
Come here, you bitch. Numbers.
Dobra. Naparzamy ostro. Wow! Kobiet się nie bije. Tak mówią. Nie, bańce się mnie uczepili. Fuck! To jest tutaj wkurzające, jeśli chodzi o tych gości, co mają prąd na pancerzu. Wow! W stopę dostałem.
Show us what you're made of.
Znowu. Gdzie jesteś, głupi robocie? A, są dwa! Nieźle. A ja myślałem, że tylko jeden.
Tables are turning, little lady.
No to trzeba będzie i tego drugiego załatwić. Yeah.
Try to get around her. You got me!
Mucimy.
I can't see it.
I teraz tylko uniki. I ciosy. Uniki. I ciosy. I tak do załatwienia wszystkich. Jest przeciążenie. Energii mamy niewiele. No wal, Nilin. Fuck. O, on by oberwał. Twardziele. Jest. Jednego mniej. Na szczęście. I tego też. Papa. No, to nie koniec. Shit.
To nie będzie łatwa walka. Jeszcze tu jest ten robot. Fuck, fuck, fuck. A, on ma tarczę, no tak. No, zdejmuj osłonę, szybko. Dajesz. Dobra. Robocik. Niezdolny do dalszego działania. A my mamy dosłownie zero energii. Najpierw musimy rozwalić mu tarczę. Dobra. I walimy. Teraz tylko ostrożnie. Ach. Nie weźmiecie mnie żywcem. Nie dam się. Gnoje. Nie nazywaj mnie dziwką, mówiłem. Sayonara, śmieciu. Chodźcie tu. Pojedynczo. No, pojedynczo, tak, tak. Jest przeciążenie. Bywaj. I kolejne. Jest! To było śliczne. O, udało się.
Johnny Greenteeth is here.
I already told you. Johnny remembers a lot of things that others preferred to forget.
Hmm. Mamy nowy cel. Wytropić Quaida. Spoko.
O! Jest tam to, co chciałbym zdobyć. Mhm. Czyli znajdźka. Zobaczmy. Jest. Satpatch, plaster cztery na pięć. Wypas. Teraz to zamkniemy. Nie możemy. Dobra. Walić to. Znajdźka zdobyta. I idziemy do przodu. Otwieramy drzwi. Właściwie to przesuwamy. To był ten cyborg, pamiętacie? Dawać mi energię. Ach, od razu lepiej się czuję. Hmm. Przesuńmy sobie te wrota.
I recognize this zone. It nearly scared me to death.
No. Wow, wow, wow. Jeszcze nie teraz. Tu jest gdzieś robal. Ledwo go słyszę, ale jednak. No gdzie jesteś? Dobra. Padaj. A. Tutaj się ukryłeś. trzydzieści dwa na pięćdziesiąt pięć. Luzik. Przesuwamy sobie drzwi. Coś nie sprzątają te małe robociki. Burdel tu jest.
I kolejny dźwięk robala. Ja słyszeć. Gdzie jesteś? Robal. Where are you? Nie, nie, to drzwi. Może na robociku znowu. Hmm. Zaraz, co to za krata? Tak, i tam mamy robala. trzydzieści trzy na pięćdziesiąt pięć. Zajebioza. Wrota, przesuńcie się do góry. Albo otwórzcie. Tak brzmi lepiej. Kolejna komnata. Jest doktorek.
Look at her. So eager to snuff out a new era of enlightenment. She would have us continue to live in these dark ages of individualism. Go, my children! Share with her my dream!
Ty patołachu. No to fight. Walczymy z eksperymentami. A. Ja się tutaj produkuję. A możemy zrobić to inaczej. Kamuflaż. I przeciążenie. Tak będzie prościej. I szybciej.
My work is the future.
No to walimy.
I am the future!
Ta, jasne. Ty i przyszłość. W twoich snach, doktorku. Dobra, giniesz. To za chwilę.
Don't kill her!
No.
I want to taste her mind.
Teraz żołnierze. Brońcie się, cweluchy. Wow! Jak śmiecie mnie. Dobra, pełną mamy energię.
Get a taste of collective force!
Kurde. Ale jest przeciążenie za to.
Ha.
Get a taste of collective force!
Dobra, ładnie dostaję. I wykończonko. Yeah, haha, bitches. Motherfucker. Sam zostałeś.
This was Charles's dream!
Sayonara. Bywaj.
Her mind no longer interests me.
Jeszcze jacyś do golenia? No tak.
I want her blood.
Koks i ci porypańcy.
Kill her! Smash her!
Nawet dwa koksy, nieźle. Wow!
You are an anachronism, Memory Hunter!
Zamknij pysk, doktorku. Nie, miało być w koksa. Wow! Przez głupotę małą straciliśmy sporo energii.
This was Charles's dream!
Dopadł nas, no nie. Nie w ciebie. Ani nie w ciebie. Kurde. Co mam, jakiś refleks słaby, czy jak?
This was Charles's dream!
Zaraz. Zróbmy to może... Tak. Pozbędziemy się jednego gnoja. No. Ja. I tego też. W ten sposób. Przeżył? Nie. Bo my go wykończymy.
Individualism is obsolete!
Zostałeś sam. Hehehehe. I co teraz powiesz? Ło.
No one can stop me from finishing my work.
No złap się czegoś, nie lin.
And you, hunter of memories, you will no longer...
Ja cię powstrzymam.
Huh? Oh. <laughs> No. No.
Niespodzianka!
Oh.
Miłego lotu. To tyle zostało z doktorka. Należało mu się. Teraz tak, tutaj sobie pójdziemy na rurę i schodzimy w dół. Jeszcze nie. Tam, mega skok. Jeszcze w dół. Braciszku. Hmm, gdzie my jesteśmy? Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Do następnego odcinka. Cześć!